Poranek zaczął się zwyczajnie. Szare niebo, zapach mokrego asfaltu, stary autobus podjeżdżający na przystanek z chrapliwym dźwiękiem, jakby sam był zmęczony życiem. Jan stał z torbą w ręku, czekał jak zawsze, najpierw kurs do sklepu, potem na cmentarz. Pięć lat minęło, odkąd po raz pierwszy wyruszył tą drogą. W każdą niedzielę, bez wyjątku. Tam, na wzgórzu, pod brzozą, spoczywała Maria, jego żona, jego pieśń, jego wina. Przyzwyczaił się do tej ciszy. Do krótkich powitań w autobusie, do dzieci przyklejonych nosami do szyb, do kobiet owiniętych chustami w kątach siedzeń. Życie płynęło spokojnie, jak melodia bez refrenu. Ale tego ranka coś pękło. Autobus zatrzymał się gwałtownie, drzwi się otworzyły i on ją zobaczył. Kobieta w jasnej chuście, z tym samym krokiem, z tym samym pochyleniem głowy, gdy patrzy przez okno. Usiadła na przednim siedzeniu, dokładnie tam, gdzie kiedyś siadała Maria. Jan poczuł, jak powietrze w płucach staje się ciężkie, jakby ktoś odebrał mu tlen. Jego palce zacisnęły się na torbie tak mocno, że plastik zadrżał. Serce biło jak młot w ciszy. Nie mógł oderwać wzroku. Te same rysy twarzy. Te same oczy. Nawet ten sam gest, gdy poprawiła włosy. Ale nie, to niemożliwe. Przecież sam rzucał grudkę ziemi na jej trumnę. Sam stał wtedy i patrzył, jak zamykają wieko. To nie mogła być ona. Autobus ruszył, koła zaskrzypiały. Ktoś rozmawiał o cenie chleba, ale Jan nic nie słyszał. W jego głowie powtarzało się tylko jedno imię – Maria. Każdy zakręt ściskał mu serce coraz mocniej. Nie odrywał wzroku od przedniego siedzenia, bał się mrugnąć, żeby jej nie stracić z oczu. Na następnym przystanku kobieta wstała. Wyszła powoli, ostrożnie, trzymając się poręczy, tak jak kiedyś. Poszła tą samą drogą, którą dawniej chodziła do szkoły, gdzie pracowała jako wychowawczyni. Jan chciał wstać, ale drzwi już się zamknęły. Autobus ruszył dalej. Nacisnął przycisk stop, kierowca mruknął coś pod nosem, ale zatrzymał się. Jan wyskoczył i ruszył w deszczu w tamtą stronę. Deszcz zaczął padać cicho, prawie niezauważalnie. Krople spadały na jego płaszcz, na dłonie, na starą fotografię wystającą z kieszeni. Szedł przed siebie, tam, gdzie zniknęła. Ulica ciągnęła się między starymi topolami. Przez chwilę pomyślał, że to tylko sen. Że zaraz obudzi się w domu, poczuje zapach kawy i usłyszy głos Marii z kuchni. Janku, znów zapomniałeś czapki.
Ale nie. Przed nim była tylko pustka. Na skrzyżowaniu nikogo. Tylko pies grzejący się pod sklepem i starsza kobieta sprzedająca kwiaty. Czy nie widziała pani kobiety w jasnej chuście? Zapytał. Staruszka uniosła wzrok i skinęła głową. Codziennie tędy przechodzi. Do ośrodka społecznego, tam dalej. Cicha, dobra kobieta. Może to pana znajoma. Jan tylko kiwnął głową. Potem usiadł na ławce. Deszcz mieszał się z jego oddechem. W domu długo siedział w ciszy. Przed nim stara szkatułka z rzeczami Marii. Listy, kolczyki, kartka ze słowami nie szukaj mnie. Kropka. Nie pamiętał, by kiedykolwiek ją widział. Może syn włożył ją po pogrzebie. A może sam zapomniał. Pismo należało do niej. Wziął kartkę, ale nie otworzył. Po prostu trzymał. W głowie wciąż ten sam obraz. Przednie siedzenie, jasna chusta, twarz, która nie powinna istnieć. Telefon zadzwonił. Stary aparat zadrżał na stole. Nieznany numer. Jan odebrał. W słuchawce cisza. Potem cichy szept. Nie szukaj jej, Janku. Połączenie się urwało. Siedział długo, słuchając martwych tonów w ciszy. Potem zgasił światło, położył się na kanapie i zamknął oczy. Znów zobaczył przednie siedzenie autobusu. I kobietę w jasnej chuście, która nigdy nie miała powrócić. Ale jutro dowie się, że śmierć nie zawsze jest końcem. Następnego ranka Jan obudził się wcześniej niż zwykle. Nie z przyzwyczajenia, z niepokoju. Sen nie przychodził. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, widział tę samą twarz, żywą, ciepłą, prawdziwą. Mario, szeptał w ciemności, jakby bał się, że ktoś usłyszy. Ubierał się szybko. Założył ciemny płaszcz, sprawdził, czy ma przy sobie zdjęcie żony. Wsunął je do wewnętrznej kieszeni, jak talizman, jak dowód, że nie zwariował. Kiedy autobus podjechał, Jan już czekał na przystanku. Ten sam kierowca, ci sami pasażerowie. Tylko on był inny, czujny, jak myśliwy tropiący ślad. Autobus ruszył. Przednie siedzenie było puste. Jan poczuł, jak coś ściska mu serce. Może to był tylko sen. A może ktoś podobny. Ale gdy autobus skręcił przy starym kinie, drzwi znów się otworzyły i ona weszła. Te same kroki. Ta sama chusta. Ten sam spokojny wzrok, w którym odbijało się jesienne miasto. Jan patrzył, nie odrywając oczu. Nie czuł już strachu, tylko potrzebę poznania prawdy. Kiedy wysiadła na tym samym przystanku, wysiadł za nią. Szedł w odległości kilku kroków, nie za blisko, ale też nie tracił jej z oczu. Kobieta skierowała się do starego budynku po przedszkolu. Dziś tam był ośrodek społeczny Dom Nadziei.
Przywitała się z ochroniarzem i weszła do środka. Jan zatrzymał się w deszczu. Nie odważył się wejść. Stał i patrzył na drzwi, jakby oddzielały dwa światy, przeszłość i teraźniejszość. Deszcz lał uparcie, mocząc kołnierz, ale on się nie ruszał. Po chwili z budynku wyszła młoda pielęgniarka. Przepraszam, ta kobieta, w chuście, pracuje tu? Zapytał. Ma pan na myśli panią Helenę? Tak, jest wolontariuszką. Pomaga starszym ludziom. Czy pan jest krewnym? Jan tylko skinął głową. Mieszka niedaleko, w akademiku. Lepiej przyjść jutro, dziś ma wolne. Helena. Powtarzał to imię, jakby smakował obce słowo, które kiedyś należało do niego. Helena. Nie Maria. A jednak to samo światło w oczach. W domu wyjął ze szkatułki starą chustę żony. Porównał. Ten sam kolor. Prawie identyczny wzór. Zbieg okoliczności, powiedział głośno, ale głos mu zadrżał. Zbiegów nie ma, kiedy boli serce. Tej nocy przyśnił mu się pogrzeb. Zamknięta trumna, pośpiech, lekarz patrzący w bok. Wtedy już coś wydawało mu się dziwne. Pozwolili mu pożegnać się tylko z daleka. Wyglądała źle, ktoś powiedział wtedy. Jan uwierzył na słowo. Teraz ten wspomnienie przecinało mu świadomość jak nóż. Wstał w środku nocy i podszedł do okna. Niebo ciężkie, księżyc rozcięty chmurami. Wziął telefon, by sprawdzić numer, który dzwonił poprzedniego dnia. Nie było żadnych śladów. Numer zniknął z rejestru połączeń. Jakby nigdy nie istniał. Nagle telefon zadrżał ponownie. Ten sam chłód w piersi. Odebrał. Kto mówi? Mówiłem ci, nie szukaj jej, padła cicha odpowiedź. Kim jesteś? Krzyknął. Chwila ciszy. Potem krótki śmiech. Nie jest twoja już od pięciu lat. Zapomnij. Połączenie zostało przerwane. Jan stał z telefonem w dłoni, jakby ten mógł odpowiedzieć. Po minucie ciszy wyszeptał. Jeśli ona żyje, znajdę ją. Nawet jeśli będę musiał wskrzesić przeszłość. Nie wiedział, że ktoś już wtedy na niego patrzył. Z okna naprzeciwko obserwowała go kobieta w jasnej chuście. Płakała, ale nie odwracała wzroku. Przeszłość dzwoni nawet do tych, którzy nie chcą odebrać. Deszcz nie ustaje już trzeci dzień. Jan patrzy przez okno, woda spływa po szybie jak wspomnienia, które nie chcą zniknąć. Przed nim leży telefon. Wybiera numer syna, ściska słuchawkę tak mocno, że bieleją mu palce. Dzwonek, chwila ciszy, a potem znajomy głos. Tato! Andrzeju, musimy porozmawiać. Syn przyjeżdża jeszcze tego samego wieczoru.
Wchodzi do mieszkania, zdejmuje kurtkę, rzuca klucze na półkę. Widać, że jest spięty. Co się stało? Pyta chłodno. Widziałem ją. Kogo? Marię. Zapada cisza. Tylko zegar na ścianie odmierza sekundy. Andrzej wzdycha, przeciera twarz dłonią. Tato, proszę cię, nie zaczynaj znowu. Widziałem ją dwa razy. W autobusie. Potem przy Domu Nadziei. Pracuje tam pod imieniem Helena. Andrzej gwałtownie wstaje. To nie jest zabawne. Ona nie żyje. Byliśmy na pogrzebie. Wiem, że byliśmy. Ale coś się nie zgadza. Trumna była zamknięta. A lekarz wtedy zachowywał się dziwnie, pamiętasz? Syn podchodzi do okna, patrzy w ciemność. Nie możesz sobie tak po prostu wymyślić człowieka, tato. Widziałeś jej rzeczy, list, akt zgonu. A jeśli to wszystko było kłamstwo? Jan zaciska pięści. A jeśli ktoś zmusił mnie, bym w to uwierzył? Andrzej odwraca się, jego oczy błyszczą gniewem. Ty po prostu nie potrafisz odpuścić. Odeszła od ciebie, zanim zginęła. Pamiętasz? Sam ją wyrzuciłeś po tej kłótni. Jan spuszcza głowę. To wspomnienie boli. Pięć lat temu nie wytrzymał. Złość, zazdrość, niedowierzanie. A następnego dnia wypadek. Telefon ze szpitala. Śmierć. Byłem wściekły, mówi cicho. Ale nie chciałem jej śmierci. Nie potrafiłeś przebaczyć, rzuca syn. I teraz szukasz usprawiedliwienia. Jan patrzy na niego jak na obcego. Widziałem ją, Andrzeju. Możesz myśleć, że zwariowałem, ale wiem, że żyje. Syn odwraca się. Potrzebujesz pomocy, tato. Nie wymyślaj duchów. Odchodzi, trzaskając drzwiami. Jan zostaje sam. W pokoju pachnie deszczem i starym herbatnikiem. Na stole zdjęcie Marii. Dotyka go palcami, przesuwa po rysach. Jesteś gdzieś blisko, prawda? Szepcze. Tego wieczoru postanawia działać sam. Rano idzie pod Dom Nadziei. Staje przy bramie, patrzy w okna. Na jednym z pięter widzi kobietę w białej bluzce, układającą dokumenty. Podnosi wzrok. Ich spojrzenia się spotykają. Zatrzymuje się, trzymając w dłoniach filiżankę. Na moment wygląda, jakby go poznała. Potem odwraca wzrok i odchodzi. Jan rusza do wejścia, ale zatrzymuje go ochroniarz. Przepraszam, przyjęcia już się skończyły. Proszę przyjść jutro. Kiwa głową, odchodzi, ale nie wraca do domu. Chowa się za płotem i czeka. Wieczorem wychodzi. Idzie powoli, z parasolką w dłoni. Jan robi krok do przodu. Mario! Zatrzymuje się. Odwraca głowę. Te same oczy.
Ale puste. Przepraszam, chyba się pan pomylił. Nie znam pana, mówi spokojnie i odchodzi. Jan stoi w deszczu. Krople spływają po jego twarzy, ale nie czuje chłodu. Jej głos był prawdziwy. Dokładnie taki jak dawniej. Jeśli to nie ona, to kto? W domu znowu dzwoni do syna. Ona naprawdę istnieje, mówi cicho. Rozmawiałem z nią. Tato. W głosie Andrzeja słychać już nie złość, lecz zmęczenie. Proszę, zostaw to. Wiesz więcej, niż mówisz. Co? O domu nadziei. O niej. Tato, przestań. Głos syna drży. Nie kop tego dalej. To ci nie pomoże. Połączenie zostaje przerwane. Jan odkłada telefon, ale teraz wątpliwości ustępują miejsca pewności. Skoro syn tak się denerwuje, coś ukrywa. Tej nocy postanawia poznać prawdę za wszelką cenę. Nie wie jeszcze, że ta prawda nie ocali go, lecz spali wszystko, co zostało. Myślał, że stracił żonę. W rzeczywistości stracił samego siebie. Jan nie spał całą noc. Siedział w ciemności, patrzył na zegar i czekał na świt jak na sygnał do walki. Kiedy w końcu się rozjaśniło, założył płaszcz, kapelusz i wyszedł. Jego kroki po chodniku brzmiały jak uderzenia serca, równe, ciężkie, nieuniknione. Pod domem nadziei było niewielu ludzi. Wszedł do środka i powiedział, że chce porozmawiać z panią Heleną. Kobieta w recepcji zapytała, kim jest, ale Jan odpowiedział tylko. Stary znajomy. Spojrzała na niego z nieufnością, ale pozwoliła wejść. Gdy drzwi gabinetu się otworzyły, zobaczył ją, za biurkiem, wśród papierów, w białej bluzce. Światło z okna padało na jej włosy i przez chwilę wszystko było jak dawniej. Maria w kuchni, filiżanka kawy, uśmiech, który zniknął pewnego dnia. Zrobił krok naprzód. Mario! Podniosła wzrok. Jej spojrzenie spokojne, ale czujne. Przepraszam, chyba się pan pomylił. Nazywam się Helena. Nie pamiętasz mnie? Głos mu zadrżał. Milczała przez chwilę. Potem cicho powiedziała. Czasem śnią mi się miejsca, których nie znam. Ludzie, których nie potrafię rozpoznać. Może wśród nich jest pan. Jan usiadł naprzeciwko. A jeśli powiem, że pięć lat temu cię pochowano? Że rzucałem ziemię na twoją trumnę? Zadrżała. Nie mów tak. To prawda. Głos mu się załamał. Żyłem bez ciebie wszystkie te lata jak cień. A teraz widzę cię żywą. Zamknęła oczy i przycisnęła dłonie do piersi. Miałam wypadek, powiedziała w końcu. Lekarze twierdzili, że straciłam pamięć. Znaleźli mnie bez dokumentów. Powiedzieli, że nie mam rodziny.
Imię Helena dali oni. Jan pochylił się bliżej. Kto powiedział, że nie masz rodziny? Kto wpisał cię jako zmarłą? Pokręciła głową. Nie wiem. Powtarzali, żebym nie szukała przeszłości. Cisza zawisła między nimi. Jan czuł, jak w nim rośnie gniew, nie wobec niej, lecz wobec kogoś innego. Tych, którzy to zrobili. Nagle drzwi się otworzyły. W progu stanął Andrzej. Patrzył na nich, jakby złapano go na gorącym uczynku. Tato, co ty tu robisz? Wiedziałeś, powiedział Jan spokojnie. Wiedziałeś, że ona żyje. Nie. Andrzej zrobił krok w przód. Ja tylko chciałem ci pomóc. Pomóc? Głos Jana się zaostrzył. Wynająłeś kobietę podobną do matki, żebyś mógł mnie jeszcze raz doprowadzić do szaleństwa. Andrzej spuścił głowę. Znalazłem ją przypadkiem. W ośrodku. Niczego nie pamiętała. Pomyślałem, że może, gdy ją zobaczysz, zaczniesz znowu żyć. Więc to twoja gra. Nie, tato, patrzy mu prosto w oczy. Nie wiedziałem, że ona naprawdę. Co? Cisza. Potem Maria, już nie Helena, unosi głowę. On mówi prawdę. Pamiętam. Jej głos drży. Tego dnia uciekłam. Jan patrzy na nią nie rozumiejąc. Uciekłaś. Bałam się ciebie. Po tej kłótni. Potem wypadek. Lekarz powiedział, że najlepiej będzie, jeśli wszyscy pomyślą, że nie żyje. Kim był ten lekarz? Zaciska pięści. Już nie żyje, mówi cicho. A ja nie wiedziałam, jak wrócić. Andrzej patrzy raz na matkę, raz na ojca. Chciałem tylko, żebyście oboje zaczęli żyć na nowo. Nie wiedziałem, że to prawda. Jan odchodzi do okna. Deszcz bije o szybę, światło rozpada się na kawałki. Oddycha ciężko, oczy ma puste. Nie wie, co boli bardziej. Pięć lat kłamstwa czy jedno słowo. Bałam się. Jesteś żywa, mówi w końcu. Ale to, co we mnie, już nie. Maja płacze. Syn stoi obok, nie wiedząc, co zrobić. Nikt się nie rusza. Cała trójka wygląda jak figury zatrzymane w chwili, której nie można cofnąć. To, co wydawało się grą, okazało się prawdą. Minęło kilka dni od tamtej rozmowy. Jan nie wychodził z domu. Nie potrafił znaleźć słów, by nazwać to, co czuł. To nie był ani żal, ani radość. Raczej pustka po burzy, gdy wszystko już ucichło, ale odłamki wciąż tkwią w sercu. Na stole leżały trzy zdjęcia. On, Maja i Andrzej. Kiedyś rodzina. Teraz trzy osobne wyspy.
Nie wiedział, czy chce ją zobaczyć ponownie. Aż wreszcie ktoś zapukał do drzwi. Maria stała na progu. Bez chusty, z krótkimi włosami, w prostym płaszczu. W dłoniach trzymała stary kopert. To było w moich rzeczach, powiedziała cicho. Lekarz dał mi to, zanim wyjechał. Powiedział, żebym oddała temu, kto czeka. Podała kopertę. Jan wziął ją do rąk. W środku znajdował się list, jej pismo, pożółkły papier, a na odwrocie jego słowa. Wybacz, jeśli potrafisz. Nie pamiętał, kiedy to napisał. Może tamtego wieczoru, przed pogrzebem, gdy nie wiedział, co zrobić ze swoim życiem. Nie wiedziałam, jak wrócić, powiedziała. Nie miałam siły. Gdy straciłam pamięć, to było nawet łatwiejsze. Nie pamiętać bólu. Ale potem zaczęły wracać sny. Ty, nasz dom, Andrzej. Bałam się, że wszystko zniszczę, jeśli wrócę. Już wróciłaś, odpowiedział cicho. I wszystko i tak się rozpadło. Usiadła naprzeciwko. Jej dłonie drżały. Nie proszę o przebaczenie. Chciałam tylko, żebyś znał prawdę. Jan milczał. Potem wstał, podszedł do starego pianina stojącego w rogu. Milczało przez te wszystkie lata. Klawisze pokrył kurz, ale dźwięk wciąż żył w środku. Usiadł i nacisnął pierwszy klawisz. Dźwięk był cichy, lecz prawdziwy. Pamiętasz tę melodię? Zapytał. Maria skinęła głową. To była twoja ulubiona, szepnęła. Nie, uśmiechnął się delikatnie. To była nasza. Grał powoli, ostrożnie, jakby bał się złamać wspomnienie. Ona słuchała, a łzy spływały po jej policzkach. Każda nuta była jak słowo, którego nigdy nie wypowiedzieli. Każda pauza, jak spóźnione przebaczenie. Kiedy melodia ucichła, w pokoju pozostał tylko oddech dwojga ludzi. Potrafisz mi wybaczyć? Zapytała cicho. Jan spojrzał w jej oczy, już nie obce, nie puste. Nie wiem, czy potrafię, odpowiedział. Ale chyba serce zrobiło to za mnie. Uśmiechnęła się, pierwszy raz naprawdę. Zawsze mówiłeś, że dusza jest silniejsza niż ciało. Czasem tak, powiedział. Ale tylko wtedy, gdy boli. Drzwi się otworzyły. W progu stał Andrzej. W dłoniach trzymał kwiaty, te same, które kiedyś ojciec nosił na cmentarz. Przyszedłem przeprosić, powiedział. Nie miałem prawa się wtrącać. Po prostu bałem się stracić cię drugi raz, tato. Jan podszedł do niego i położył mu rękę na ramieniu.
Wszyscy się baliśmy. Ale strach też jest formą miłości. Syn uniósł wzrok, po raz pierwszy bez obrony. Może zaczniemy od nowa. Może, odpowiedział Jan. Wyszli razem, we trójkę. Deszcz ustał, na niebie pojawiało się słońce. Autobus, ten sam, który od lat kursował przez całe miasto, powoli podjechał na przystanek. Jan uśmiechnął się. Jedziemy. Maria skinęła głową. Usiedli w środku. Jan zajął przednie siedzenie, jak zawsze. Obok, ona. Tym razem miejsce nie było puste. Patrzył w okno, w którym odbijały się ich twarze obok siebie, i pomyślał. Przeszłość nie umiera. Po prostu uczy się chodzić obok. Cicho, jak cień miłości. Autobus ruszył. Za oknem migało życie. Zwykłe, hałaśliwe, prawdziwe. A w środku cisza. Taka, w której można oddychać. Kiedy duch przeszłości staje się żywy, umiera tylko jedno – samotność.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.